No i kolejne oczko wodne, śródpolne, już nie w remizie, no bo remiza musi być, e, musi mieć strukturę. Po prostu oczko wodne śródpolne. E, to nie były bociany z daleka. Ja już chyba okulary powinienem używać. Lornetki trudno używać teraz, bo jest e, deszcz, po prostu deszcz. No, są strachy na lachy. Nie wiem, czy tutaj też nie ma pasterza. Wobec tego na pewno są ryby. E, ryby, a jak są ryby, to marne szanse, żeby płazy były. No ale tam jest kolejne oczko wodne, dwa kolejne, w tym jedno pełne płazów, żab moczarowych, ale tam ryb nie ma. Tutaj będzie ich, jeśli będą, no bo nieraz miałem kiedyś takie oczko wodne, w którym pływało siedem sumów, jak mi gospodarz powiedział. No i tam właściwie nawet dorosłe żaby to nie miały szans, żeby przeżyć, bo one wyjadały wszystko, co, co się w tym małym stawie e, znajdowało. Także ta presja drapieżnicza jest bardzo duża. A tutaj mamy rybkę, jak widzicie, martwą. No i widać, żeby tu cokolwiek było ciekawego. No, tutaj jest po szpuli. Chyba jako siodełko służy, prawda? W każdym razie. O cię, przepraszam, widzicie? O, teraz popatrzcie sobie. Przyciemniłem w tym. Są kule. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Co najmniej czternaście kul. E, sądząc po tym, że żaby moczarowe dzisiaj jest pierwszego kwietnia, Prima aprilis, ale to widać, że to nie jest o, trzynaście liczyłem, czternaście. E, to z pewnością tak nie jest, że to są żarty. Tu po prostu są. Tylko nie wiem, czy one przeżyją, czy staną się pokarmem dla, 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 dla ryb, które tu są. Najwyraźniej są. E, no będę kończył. Zrobię kilka zdjęć sobie.